Dzień dobry, dzień dobry. Zaczynamy Mistrzostwa Świata dwa tysiące dwadzieścia siedem, jak obiecałem, w Katarze. Pierwszy mecz Polska-Portugalia. Jak to się rozstrzygnie? Tego jeszcze nie wiadomo. Nie wiadomo, jak to jeszcze będzie grać. Nie wiadomo, jak to jeszcze będzie. A my zaczynamy, lecimy, gramy. Pierwsza kolejka, pierwszy mecz. osiemnasta dwadzieścia siedem. Zaczynamy pierwszy mecz z Mistrzostw Świata dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Na ekranach jest widoczne ustawienie przeciwników i antyprzeciwników, arcymonów pierdolonych. Zaczynamy swoją pierwszą grę. Zaczyna... Zaczynają Włochy. Zacznijmy od Włochów. Coś tam mamy im do powiedzenia, że Włochy to jest jeden z najbardziej wybitniejszych krajów, które mogą wygrać, ale też i nie muszą. I teraz właśnie odbiór przez Portugalię. Ale szybkie akcje tutaj prowadzi Portugalia, ale niestety odbiór, odbiór piłki. Yy, Włochy przy piłce. Włochy, jak widać, się nie opierdalają w tańcu. Widać, że chcą wygrać mistrzostwa tegoroczne. Widać, że chcą grać, widać, że chcą pokazać tą klasę światowych mistrzów. Aj tam, nic się nie stało. Kurde no. Tak mało braknie do szczęścia. Mało brakuje do szczęścia. Tam nie było faulu. Sędzia pokazuje, grajcie dalej. Pięknie, do Varettiego, Varetti tam chciał jakąś kiwę zrobić. Ale niestety go tam okiwali. Ronaldo tam już odbiór piłki. Już obrona jest przyszykowana na to, że Ronaldo może wjeżdżać z dużą petardą. Już yy, Włochy są na to przygotowane, że Portugalia będzie wjeżdżać od razu. Bez podpórki, bez niczego będzie wjeżdżać. Nawet bez najmocniejszego. I tam był chyba faul zasymulowany przez Ronaldo. To jeszcze piękny wyskok. Ależ piękna akcja w wykonaniu Portugalczyków, ale niestety nie dla, nie dla nich, nie dla nich te piękne okoliczności muzyczne. Aj, szybka akcja, ale przerwana przez reprezentację Włochów. Grają dalej Jorginho czy jakoś tak, do Immobile, Immobile, Immobile coś tam jeszcze zaczyna szykować i bramka jeden zero. Immobile w czterdziestej czwartej minucie strzela swojego pierwszego kola, gola na Mistrzostwach Świata. Na razie debiutancki. Zobaczymy, czy prześcignie naszych bohaterów, czy nie.
Już czterdziesta piąta minuta. Kurde, ładnie dzisiaj... E, ładnie dzisiaj dają, dają nam do dupy. Ale no, trzeba się jakoś jeszcze postarać, żeby była ta moc. I teraz właśnie Portugalia zaczęła drugą połowę meczu. Jedno z najlepszych mistrzowie Europy dwa tysiące czternastym roku. Jeszcze pamiętamy, jak chyba tam z Polakami coś tam było nie tak, było jakieś oszukanie. Insigne do Immobile. Immobile tam już przy bramce rywala chcieli coś tam zrobić, ale niestety się nie udało. Ależ Ange, ależ Portugalia wyprowadza mocną kontrę w stosunku do nich i nie ma gola. Ależ po prostu spierdolił całą sytuację, całą grę. pięćdziesiąta dziewiąta minuta, to dalej tylko jeden zero dla Włochów. Włochy musicie się bardziej postarać. Insigne łapie piłkę pod swoje nogi. Piękna kiwka, piękna kiwka, nie można mu tego odebrać. I podanie na główkę do Chiesa i Chies strzela drugą bramkę w tym meczu. Sorry, że tak niepoprawnie wymawiam na imienia i nazwiska piłkarzy, ale nie znam ich do końca. Kurde, no jaka to była pie- śliczna akcja z dorzutki, strzał głową na prostopadłą bramki. Po prostu Włochy poczuli chyba światło bramki. Światło meczowe. Ale teraz nie o tym mowa. Proszę Państwa, co tu się dzieje? Portugalia wprowadza swoją kontrę. Jorginho do Insigne, Insigne, siedemdziesiąta druga minuta meczowa. Insigne, Insigne do Immobila, Immobile tam nie dobiegł. Nie wiem, po co on chciał, żeby mu tam wystawił tą piłkę, ale no niestety coś tam się zjebało. Ronaldo Sani Cazorla odbiera piłkę. Podaje do tego Chiesa naszego. Chies do Immobile. Immobile do Chiesa. Chies, Immobile. William odbiera piłkę, ale no tutaj coś tam jeszcze. Nawa, Naves yy, do Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Tam już niestety to była zjebana akcja Portugalczyków. Zaczynają od bramki, osiemdziesiąta dziewiąta minuta meczowa. Nie wiem, po co nawet była ta zmiana, jak już za chwilę będzie koniec meczu. Chyba że Fiorentin coś tam jeszcze wyrzuci do Immobile. Tam szybko chciał podbiec Immobile i pierdolnąć jeszcze trzecią bramkę, ale się nie udało. dwa zero. Koniec naszego spotkania w pierwszego meczowego w grupie. Ale przyznam, że to było całkiem ładne spotkanie. Następny mecz będzie grany o dwudziestej drugiej Następny mecz Włochy kontra Holandia będzie grany o dwudziestej drugiej zero zero. I teraz sobie jeszcze popatrzymy na grupę A. Włochy, mm, potem jest Holandia, Polska i Portugalia. Sprawdźmy sobie, kto wygrał, kto co wygrał, jak to się stało. Tutaj Italia, tutaj Włochy wygrywają z Portugalią dwa zero, Holandia wygrywa z Polską trzy dwa, Portugalia, Polska, Włochy, Włochy, Holandia to jest drugi mecz, a trzeci mecz będzie prezentowany z Polską, a Holandia to z Portugalią. Także my już się, ja już się z, z Państwem żegnam i czekamy do dwudziestej drugiej. Zapraszam serdecznie.